Jak wiecie, zaczynaliśmy od tego, że mówiliśmy, to już 14. wykład tak w ogóle, mówiliśmy o tym, jak Jezus pojawiał się w Starym Testamencie. Był obecny przy różnych wydarzeniach, które miały miejsce w Starym Testamencie. Przecież jest stworzycielem całego świata. Ale od jakiegoś czasu już mówimy o proroctwach, które w Starym Testamencie mówią nam o Jezusie i o tym, który ma przyjść. Tych proroctw jest ogromna ilość. Wszystkich nie omówimy, bo to byśmy nam to parę lat zajęło pewnie, gdybyśmy raz w tygodniu mówili, ale sobie na kilka takich najważniejszych, na ich temat trochę mówimy. I dzisiaj zakończymy mówić na temat proroctwa, które jest w Izajasza 9:5. I to są te słowa piękne. Albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Mówiliśmy o tych różnych cechach, które będzie miał ten, który przyjdzie, Jezus Chrystus. Mówiliśmy o cudownym doradcy, Bogu mocnym, Ojcu Odwiecznym. I dzisiaj chciałem, żebyśmy chwilę sobie powiedzieli na temat tego, co to znaczy, że On jest księciem pokoju. I to jest bardzo ważne. Bo myślę, że pokój to jest coś, czego dzisiaj tak bardzo brakuje w świecie, w którym żyjemy. Wystarczy rozejrzeć się dookoła i widać, jak wiele ludzi żyje w takim niepokoju. Brakuje im tego. A Jezus jest tym, który ma pokój. I dlatego chciałem krótko na ten temat powiedzieć, ale ciekawe dla mnie, tak wczoraj myślałem na temat tego wersetu, o czym się z wami podzielę dzisiaj, to tak piękne jest to, że tu jest powiedziane, albowiem dziecię narodziło się nam. I tak ja sobie wyobrażałem ten moment, bo gdy rodzi się dziecko, to na ogół rodzice zwłaszcza mają takie oczekiwania, <laughs> mają plany, mają marzenia, jakąś myślą o tym, kim to dziecko będzie, o jego przyszłości i tak dalej, i tak dalej. Tylko że rzeczywistość jest taka, że to dziecko im dłużej zaczyna żyć, to tym bardziej trafia w otoczenie świata, w którym jest ból, cierpienie, smutek, zmagania, jakieś troski.
Jeżeli my nie zrozumiemy tego, że w tym świecie, w którym tak wiele takich rzeczy jest, jest pokój, który mamy, który Bóg nam chce dać, ten, który jest księciem pokoju, no to bardzo łatwo będzie nam ulec tym wszystkim troskom, tym niepokojom, temu wszystkiemu, co jest na tym świecie. Dlatego myślę, że ważne jest, żebyśmy zrozumieli, co to znaczy, czym jest ten pokój i z czego on wypływa. Bo w świecie, który jest miotany burzami, niepokojami, kryzysami, różnymi wojnami nawet. Wiecie, gdy czytamy Biblię, to widzimy, że Bóg ma pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. On ma pokój, który po prostu sprawia, że my możemy nie ulec temu wszystkiemu, co się wokół nas dzieje. Filipian 4,7 mówi: pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie. On będzie strzec serc naszych i myśli naszych w Chrystusie Jezusie. Wyobraź sobie, że gdy zrozumiesz, czym jest ten pokój, przyjmiesz ten pokój od Księcia Pokoju, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wszelkie myśli, to ten pokój będzie strzec twoich serc, twojego serca, twoich myśli. Wow! To jest coś cudownego. Dlaczego to jest tak ważne? Bo wiecie, to słowo, które znajdujemy tam w Izajasza, to jest bardzo takie bogate słowo. Bo my na ogół jak myślimy o pokoju, to myślimy, że pokój to jest brak wojny. To jest, nie wiem, jakiś brak konfliktów, brak jakichś burz, niepokoju w naszym życiu. Ale to słowo, które tam w Izajasza 9:5 jest użyte, to jest użyte słowo szalom. I to jest słowo, które jest coś, które oznacza coś więcej niż tylko brak wojny, brak jakichś konfliktów. Wiecie, że to słowo ma tak bogate znaczenie, że po prostu gdy pomyślę, że on jest takim księciem takiego pokoju, to po prostu wow, Boże, ja chcę tego pokoju w moim życiu. Bo to słowo oznacza, że masz pełnię. To szalom oznacza pełnię. To tak jakbyś budował jakiś mur, który masz wszystkie materiały, wszystkie cegły masz już dostępne i budujesz i wybudowałeś ten mur, jest pełny, nie ma tam żadnej wyrwy, nie ma żadnej skazy, nie ma żadnych braków, jest pełny i kompletny.
To jest szalom. Oznacza pełnię, że masz pełnię w Bogu. Mało tego, to słowo oznacza też harmonię. Taką przyjaźń, harmonię. Wiecie, gdy może jesteś z kimś na wrogiej stopie i to słowo szalom oznacza, że przywrócona jest ta harmonia, ten pokój, przyjaźń. I zaczynasz z osobą, która być może była tobie wrogo nastawiona, zaczynasz z nią współpracę, bo macie szalom. I to jest piękne, bo to jest dokładnie to, co zrobił Jezus. On pojednał nas z Bogiem i dzięki temu, że On pojednał nas z Bogiem, my dzisiaj mamy pokój i harmonię w naszej relacji z Bogiem. Wow! To słowo oznacza też zdrowie, pomyślność. Pomyśl, że On jest takim, On chce taki pokój nam dać. W tym świecie, w którym jest tak wiele zranień. Wiele ludzi jest tak bardzo dotkniętych, zranionych przez różne rzeczy, które są na tym świecie. Pomyśl, że możesz mieć pokój Boży, który wypełni twoje serce. Możesz mieć to zdrowie, tą pomyślność, które tylko On może dać. To jest szalom, które oznacza też bezpieczeństwo i też zwycięstwo. W Nim jesteśmy bezpieczni, bo On zwyciężył. On pokonał śmierć, On pokonał wszystko, On pokonał wszystkich wrogów. My w tym zwycięstwie dzisiaj możemy funkcjonować. Wiecie, jak szerokie i głębokie jest to znaczenie tego, co On chce nam dać, że On jest księciem tego pokoju. Bo to nie wszystko, bo to słowo też oznacza takie wypełnienie, zbawienie. Wiecie, że zdajesz sobie sprawę z tego, że On, ten, który stworzył ciebie, On nie porzucił ciebie, żebyś sobie sam radził, ale On zbawił ciebie, On się troszczy o ciebie i On interesuje się twoim życiem i chce, żebyś w Nim miał pełnię w tym życiu. Żebyś był jak ten mur, w którym nie masz żadnej wyrwy, żadnej skazy. To jest ten szalom. Wiesz, że On przyszedł, to dziecię narodziło się po to, żebyśmy my mogli mieć ten szalom w swoim życiu. Bo On jest księciem pokoju. I to zostało zapowiedziane. 700 lat, zanim On się pojawił na świecie, zanim przyszedł na ten świat. To jest cudowna, wspaniała obietnica. On jest Bogiem pokoju. W Nim nie ma strachu, nie ma rozdarcia, nie ma niepokoju, nie ma wątpliwości, bo w Nim jest pełnia doskonałego pokoju. W Chrystusie. Co za przywilej mamy, że możemy żyć w tym pokoju, który On nam dał, w tym odpocznieniu, o którym pastor Roger mówił. Pokój jest tak ważny dla naszego życia. Wiecie, że 16 listów w Nowym Testamencie i Księga Objawienia zaczyna się od słów, czy tam na początku jest powiedziane łaska i pokój. Wiecie, że to jest tak ważne?
Ten obiecany Mesjasz, który został zapowiedziany, On przyniesie i wprowadzi pokój. Jak to się odbędzie? Wiecie, jest ciekawe, że jak gdy czytamy Nowy Testament, widzimy, w jaki sposób to się odbywa. W jaki sposób On ten pokój wprowadzi. I zobaczcie, Efezjan 2:16. A On, czyli Chrystus, pojednał nas z Bogiem w jednym ciele. W jaki sposób? Przez krzyż, zniweczywszy na nim nieprzyjaźń. Wiesz, że z powodu grzechu byłeś wrogi wobec Boga, ale Chrystus przez to, co uczynił na krzyżu, pojednał nas z Bogiem. Kolosan 1:20 mówi, że i żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, czyli przez Chrystusa, pojednało się z Bogiem dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża Jego. To się dzieje przez to, co On uczynił na krzyżu. Pokój, ten stan relacji między Bogiem a człowiekiem dzięki dziełu Chrystusa na krzyżu. Tak, grzech sprawił to, że w tą relację między człowiekiem a Bogiem wdarła się nieprzyjaźń, wrogość. Ta relacja została zniszczona. Ale Chrystus przez to, co zrobił na krzyżu, pojednał nas z Bogiem. Rzymian 5:10 mówi, że jeśli bowiem, będąc nim przyjaciółmi Boga, zostaliśmy pojednani z Nim przez śmierć Syna Jego, tym bardziej będąc pojednani, dostąpimy zbawienia przez życie Jego. To tam na krzyżu Golgoty Chrystus pojednał nas z Bogiem. On wziął na siebie wszystkie nasze grzechy, które na nas ciążyły. Mało tego, 2 Koryntian 5:21 mówi, że to Bóg uczynił go grzechem za nas, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Wow! On wziął nasze grzechy. To tak jakbyśmy mieli, nie wiem, jakąś, nie mam teraz marynarki, więc nie mogę tego, a koszuli nie będę <laughs> zdejmował. Jakbyśmy mieli na sobie jakąś starą marynarkę, która po prostu symbolizuje grzechy i nagle zdejmujemy, on zdjął to z nas i założył nową, świeżutką, czyściutką, pachnącą, bez grzechu. I w tym możemy chodzić już każdego dnia. To dzieje się dzięki Chrystusowi, który stan wrogości zmienił w ten stan harmonii i teraz jesteśmy pojednani z Bogiem. I Rzymian 5:1 mówi, że usprawiedliwieni tedy z wiary pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. To jest coś tak nieprawdopodobnego, bo teraz dzięki temu, co On uczynił, mamy pokój z Bogiem. Już nie ma tej wrogości, nie ma tego stanu takiego rozbicia tej relacji, ale ona została przywrócona. Jest pokój między nami a Bogiem. A skoro mamy pokój z Bogiem, Wow, to jest niesamowite. Możemy doświadczyć pokoju w naszym życiu, bo mamy pokój z Bogiem. Chcę ci powiedzieć, to pokój z Bogiem wnosi Boży pokój w nasze serca. I to jest tak ważne, żebyśmy to zrozumieli. Że to właśnie to, co uczynił Jezus, to, że sprawił, że mamy teraz pokój z Bogiem, to wnosi Boży pokój do naszych serc, do naszego życia. To nie dzieje się w żaden inny sposób. Ja nie jestem w stanie tego wypracować w sobie. To, co uczynił Jezus, to, że pojednał nas z Bogiem, że pokój mamy z Bogiem dzięki temu, co On uczynił, to sprawia, że w naszym życiu, w naszym sercu możemy mieć Boży pokój. Bez względu na to, co się wokół nas dzieje. Ale ktoś może zadać pytanie, zaraz, ale gdzie ten pokój? Jak ja patrzę wokoło, widzę ten świat, to nie widzę pokoju, widzę wojnę, widzę niepokoje, widzę właśnie, gdzie jest ten pokój? Wiecie, że to proroctwo z Izajasza 9, 5 i 6. To jest tak niesamowite proroctwo, bo to jest proroctwo, które mówi o tym, co się ma wydarzyć w dwóch etapach. W dwóch miejscach. Wiecie, wyobraźcie sobie taką sytuację, że stoicie na jakiejś równinie i przed wami są góry. I tak patrzycie na te góry i widzicie szczyt jednej góry, a za nim tam widzicie drugą górę i szczyt tej drugiej góry. Wyobraźcie to sobie? Patrząc i widzicie dwie góry, jedna za drugą. I teraz Izajasza 9:5, który jest powiedziany, dziecię narodziło się nam, synem jest dany, spocznie władza na jego ramieniu i tak dalej, to jest coś niesamowite, bo to jest proroctwo, które mówi nam o tym pierwszym szczycie tej góry, który widzimy. Czyli mówi o pierwszym przyjściu Jezusa, o tym, jak przyjdzie na ten świat
Time he came to this world.
jako dziecko, niemowlę, które dziecię narodziło się nam. To jest ten pierwszy szczyt góry. Ale werset 6 mówi nam to, co się wydarzy na tym drugim szczycie tej góry, gdzie jest powiedziane, potężna będzie władza i pokój bez końca na tronie Dawida i w jego królestwie, gdyż utrwali ją i oprze na prawie i sprawiedliwości. Odtąd aż na wieki dokona tego żarliwość Pana zastępów. Ta druga góra, ten drugi szczyt góry mówi nam o drugim przyjściu Jezusa. O tym, gdy On przyjdzie, powróci na ten świat za drugim razem. Za pierwszym razem przyszedł jako to bezbronne dziecko. Urodził się jako to dziecko, które na osiołku wjedzie do Jerozolimy, po to, by przynieść rozwiązanie sprawy grzechu.
So that he can
On tam zostanie zabity, złoży swoje życie, ale też zmartwychwstanie. I przez to przyniósł ten Boży pokój dla życia każdego wierzącego. To się wydarzyło na tym pierwszym szczycie tej góry. To pierwsze przyjście Jezusa. Ale za drugim razem, gdy przyjdzie, i o tym mówiła się ten drugi szczyt tej góry, czyli ta druga część tego proroctwa, to On przyjdzie już w chwale, przyjdzie z zastępem aniołów i razem z nami. I przyjdzie do Jerozolimy i już nie przyjdzie po to, żeby być sam zabity, ale po to, żeby rządzić, by władać, by pokonać wszystkich wrogów i żeby przynieść absolutny pokój, w którym On, gdy będzie rządził tutaj na ziemi, będzie rządził laską żelazną.
And he's gonna rule
Nawet jest powiedziane, gdy jest mowa o tysiącletnim królestwie, w którym Jezus już będzie tutaj na ziemi i będzie rządził, jest powiedziane, że tutaj sorry Julia, będziesz miała problem teraz, żeby to przetłumaczyć, ale jest powiedziane, że przetopią miecze na lemiesze. <laughs> No właśnie. <laughs> Miecze to wiecie, do czego służy. Ale to proroctwo mówi o tym, lemiesze służą do pracy w polu.
change the swords into
Tak. Tak, te lemiesze to są rzeczy, które służą do pracy w polu. I teraz miecze nie będą potrzebne, bo będzie pokój.
swords.
Dlatego wszystkie miecze przeleją na lemiesze, żeby mogli pracować w polu, bo Chrystus będzie tutaj rządził. Nawet jest powiedziane, że w tysiącletnim królestwie zwierzęta drapieżne będą się bawić z tymi takimi baraneczkami, barankami. I będzie tak, zupełnie inaczej niż dzisiaj.
The nature as well.
Tyle, że pomiędzy pierwszą a drugą górą jest ta dolina.
Between the first and second there is a valley.
I to jest ten okres, z eschatologii wiemy o tym, że to jest ta era Kościoła. To jest czas, w którym my żyjemy.
Time
To jest ten czas, w którym my żyjemy. I tutaj w tym świecie, w którym żyjemy, z powodu grzechu, z powodu tego, co jest na tym świecie, z powodu tego, co diabeł ze swoimi zastępami upadłych aniołów czyni, nie ma tego pokoju, jaki będzie kiedyś, jak Jezus przyjdzie i będzie go zaprowadzi. Ale wiecie, że ten czas, który dzisiaj mamy, w którym żyjemy, to jest czas, w którym możemy zwiastować tego, który jest księciem pokoju. Temu, który przynosi pokój w serca, ponieważ pojednał nas z Bogiem i dzięki temu my możemy mieć pokój Boży w naszych sercach.
peace.
Bo tylko On może przynieść ten pokój, wlać ten pokój do serca człowieka.
He can fulfill people's heart with his peace.
Tak. On przyniósł, chce dać nam pokój w nasze serca, w tym świecie, w którym żyjemy. Tyle, że tak wielu ludzi tego odrzuca to. I wolą żyć w strachu, w niepokoju, w zmaganiu ciągłym. I mówią, ale ja nie mam pokoju, bo widzę, co się dzieje, ja się martwię, ja się przejmuję, bo to, bo tamto.
Anxious and worried about all the things.
Może to jest czas, żeby iść i zwiastować. I dzięki Bogu za te możliwości, które mamy. Czy to gdzieś spotykamy ludzi, rozmawiamy, czy na tej ewangelizacji, która teraz będzie w Krakowie. Możemy iść i mówić ludziom o tym, że jest ktoś, kto jest księciem pokoju, który przez to, co uczynił na krzyżu, pojednał ludzi z Bogiem i przez to ten Boży pokój może wlać w nasze serca.
To go and share by his work that he done
On na siłę tego nie zrobi. On na siłę nie będzie wlewał swojego pokoju w twoje serce.
He cannot force it.
Dlaczego? Bo on, Jana 3,16 mówi, tak Bóg umiłował świat, że swojego Syna posłał na świat, aby każdy, kto w Niego uwierzy. Musisz w Niego uwierzyć. Musisz przyjąć to, co On uczynił. On na siłę tego nie zrobi. Przyjmij to.
John 3:16
On chce dać ten pokój tobie.
is only
Wiecie, dla mnie to jest takie niepojęte, bo dzisiaj ludzie szukają szczęścia, szukają pokoju, szukają spełnienia wszędzie, ale nie w Bogu.
can I explain that people
Ale jak długo będziesz szukać tego pokoju i będziesz chciał mieć pokój, który jest oparty o te rzeczy zewnętrzne, które są w tym świecie. Nie wiem, może to są pieniądze, może relacje, może jakaś sława, popularność, cokolwiek. Jeżeli w tym będziesz szukał spełnienia i pokoju, to chcę ci powiedzieć, nigdy nie doświadczysz, czym jest prawdziwy pokój.
in this
Dlaczego? Bo te zewnętrzne rzeczy, w oparciu o które próbujesz budować swoje szczęście, swój pokój, one są zmienne. Dzisiaj są, jutro nie ma. Jest takie powiedzenie. Lepiej być zastępcą dyrektora niż dyrektorem. Dlaczego? Bo dyrektorem się bywa, a zastępcą się jest. Wiecie, wszystko w tym świecie jest zmienne.
because everything
Ale pokój, ale to, co mamy w Bogu, to, co On uczynił, jest niezmienne. Dlatego to, co każdy z nas potrzebuje, to ten wewnętrzny pokój, ale to jest pokój, który tylko Bóg może nam dać i tylko w Bogu można go znaleźć, bo On jest księciem pokoju. Ale jak ja mogę to zrobić? Jak ja mogę tego doświadczyć? Tak jak powiedzieliśmy,
receive
poprzez to, co Chrystus uczynił na krzyżu. Zakończę może tym wersetem Jana 14, 27, gdzie Jezus mówi: pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam.
as
Nie jak świat daje, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka. Wow! Jezus tutaj wyraźnie mówi, to ja daję mój pokój.
I give to you.
To jest Jego pokój, pokój Boży, który On daje. Nie możesz tego kupić nawet za największe skarby tego świata. Nie kupisz tego. Nie możesz tego wypracować w żaden sposób. Po prostu musisz to przyjąć od Niego, bo On chce ci dać ten pokój. On mówi, ja ci daję mój pokój. Ten pokój wypływa z czegoś, co zostało zapowiedziane w Starym Testamencie już. Zobaczcie, jak piękne. W Izajasza 9:5 Bóg zapowiedział nam, że przyjdzie ten, który pojedna nas z Bogiem, wprowadzi pokój w tą relację między nami a Bogiem. I dzięki temu my będziemy mogli mieć Boży pokój w naszym sercu. To zostało zapowiedziane w Starym Testamencie, to wydarzyło się w Nowym Testamencie, a my dzisiaj możemy z tego czerpać i żyć w tym pokoju. Dlatego to było podejście do lądowania, teraz będzie lądowanie. Tym wersetem zakończę. Izajasza 26, od 3 do 4. Piękne słowa. Człowieka polegającego na tobie zachowujesz w doskonałym pokoju, bo tobie ufa. Pokładajcie nadzieję w Panu na wieki, bo Jehowa Bóg jest wieczną skałą. Wow! To znaczy, jak to się pięknie wiąże z tym, co pastor Roger wcześniej mówił.
Yes. <laughs>
Gdy możemy zaufać Bogu.
Whose mind
To jest tak ważne, żebyśmy... Bo zobacz, jeżeli ufasz Bogu we wszystkim, co się dzieje w twoim życiu, bez względu na to, co się dzieje, to Bóg wleje ten pokój w twoje serce.
Yahweh.
Tylko możesz polegać na Nim, możesz Mu zaufać, a On da ci ten doskonały pokój, bo On jest księciem pokoju.
Gonna give you
I w tym wszystkim, co się wokół nas dzieje, pośród tych wszystkich niepokojów, wojen, czegokolwiek tam, pomyśl, że możesz przyjść do Niego i zaufać Mu, że On jest tym, który wleje ten pokój w twoje serce.
the
Bo On już dokonał czegoś. Bo On już pojednał ciebie z Bogiem. Wprowadził ten pokój między tobą a Bogiem, który zniszczył grzech.
brought peace.
Ale teraz On chce wlać ten pokój w twoje serce, abyś w tym pokoju mógł żyć i doświadczać tego pokoju w każdego dnia.
Broken by sin.
Amen?